Drogi synu, droga córko, moja miłość do ciebie jest jak latarnia morska, która jasno świeci, oświetlając najciemniejsze noce i prowadząc cię z nadzieją. Proszę cię, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał oraz udostępnij ten film wszystkim owcom. To nie ma znaczenia, gdzie teraz jesteś. Kiedy ciemność wydaje się nie mieć końca, wiedz, że moje uczucie i troska są nieustannym światłem, gotowym rozproszyć każdy cień. Daj się ogarnąć wszechogarniającej radości, która odpędza wszelki smutek. Poczuj ulgę od ciężaru zdjętego z ramion, zastąpioną przez odnowioną siłę i lekkość, która pozwala z pewnością wstać. Poddanie się nie jest dla ciebie rozwiązaniem, ponieważ jesteś blisko zwycięstwa. Tak, burze mogą być gwałtowne, wiatry mogą smagać twoje ciało, a fale mogą cię nieustannie bić, ale pod ochroną moich skrzydeł znajdziesz schronienie i bezpieczeństwo. Rozumiem głębię twojego bólu i ciężar przeciwności losu. Wiem, jak to boli, gdy ci, którym ufasz, stają się twoimi wrogami, raniąc twoją duszę nienawiścią i niewdzięcznością. Rozumiem głębię miłości, chęć oddania serca nawet wtedy, gdy nie jest ono cenione. Wiedz, że jesteś dla mnie wielką wartością i zawsze nią będziesz. W tych chwilach, gdy płyną łzy, a smutek i niepokój dominują w twojej duszy, wiedz, że nie osądzam cię na podstawie chwil twojej słabości. Tylko ja mogę naprawdę zaoferować pomoc, której potrzebujesz. Kiedy zbliża się niebezpieczeństwo, odrzuć myśli o porażce i śmierci, gdyż ciemność ustąpiła i możesz teraz iść z niezachwianą pewnością siebie. Dziś odnowiłem waszą radość, wzmocniłem waszą wiarę i wyryłem w waszych sercach obietnicę ufności. Dałem wam nową wizję i odnowione pragnienie oparte na moim słowie. Nie marnuj swojego cennego czasu na przekonywanie tych, którzy chcą cię zniechęcić. Być może zamknęli swoje serca na twoją perspektywę i wiarę i znów mogą z ciebie drwić. Ale wiedz, że nie potrzebujesz ich aprobaty na tej ścieżce, ponieważ kroczysz ścieżką zwycięstwa. Jeśli czujesz się samotny i potrzebujesz wsparcia, pamiętaj, że możesz mi zaufać. Bądź cierpliwy, ponieważ wyślę odpowiednich ludzi do twojego życia we właściwym czasie. Jesteś dla mnie niezwykle cenny. Zależy mi na tobie, cenię cię i bardzo cię kocham.
Zwycięstwo będzie Twoje. Nigdy się nie spóźniam, zawsze przychodzę dokładnie wtedy, kiedy mnie najbardziej potrzebujesz. Wiem, jak długo można czekać i jak trudno jest bez końca myśleć o przyszłości. Dlatego proszę Cię, abyś uwolnił się od tego ciężaru, który ciąży na Twojej duszy. Życie w ciągłym strachu przed nieznanym nie jest tym, czego dla Ciebie chcę. Głowa do góry i nie dajcie się pochłonąć zmartwieniom i niepokojom. Obiecałem zdziałać cuda w Twoim życiu i otworzyć drzwi, o których nawet nie marzyłeś. Jestem zawsze z Wami i moje słowo jest nienaruszalne. Zaufaj mi i uwolnij się od tych niepokojów, pozwalając mojej obecności wnieść pokój do Twojego serca i jasność umysłu. Twoim przeznaczeniem jest żyć pełnią życia, bez łańcuchów niepewności. Uwierz w obietnice, które złożyłem, ponieważ dla Ciebie pracuję. Na każdym kroku jestem przy Tobie, prowadząc Cię z miłością i bezpieczeństwem. Podczas każdej podróży, którą podejmujecie, bądźcie pewni, że moja obecność jest stała i niezachwiana. Dni i noce są pod moją kontrolą i nic nie umknie mojemu czujnemu oku. Każdy wschód i każdy zachód słońca jest świadectwem mojego wiecznego oddania Tobie. Widzę, kiedy umyka Ci sen, a umysł jest pełen zmartwień, kiedy Twoja dusza jest obciążona ciężarami dnia codziennego. Te obawy, które często wydają się nie do pokonania, zostały już powierzone w moje ręce. Znam każdą niespokojną myśl, która przechodzi przez Twój umysł i każde przyspieszone bicie Twojego serca. Kiedy pojawia się niepokój, stawiasz mu czoła w swoim sercu, ponieważ ufasz swojemu drogiemu przyjacielowi, swojemu Bogu, swojemu Panu. Ta pewność siebie jest podstawą, która utrzymuje cię w pewności. Obserwuj, jak twoje lęki topnieją i poczuj, jak twoja dusza skąpana jest w wyzwalającym świetle mojego pokoju. Ten pokój jest darem stałym, odnawianym każdego ranka, światłem, które nigdy nie gaśnie, niezależnie od okoliczności. Żyj intensywnie i odnajduj szczęście w każdej chwili, wiedząc, że zawsze jestem przy Tobie. Każda chwila radości, każdy uśmiech i każdy mały triumf są odbiciem mojej obecności w Twoim życiu.
Obiecuję, że w środku twoich bitew będę szeptał cicho, pamiętając, że moja ręka jest na twoim ramieniu, zawsze cię prowadząc i chroniąc. Moje słowa będą balsamem dla twojej duszy i siłą, która podtrzyma cię w chwilach słabości. W obliczu każdego wyzwania dam ci siłę, której potrzebujesz, aby wytrwać. Nieważne, jak duża czy mała jest przeszkoda, moja siła będzie z tobą. Powiedz mi, że we mnie wierzysz i podążasz za moimi wskazówkami, bo moje słowo dało ci pewność i pewność. Moje słowo jest nieomylnym przewodnikiem i kotwicą w czasie burzy. Przebyłeś długą drogę i poddanie się teraz nie wchodzi w grę. Przypomnij sobie przeszłe zwycięstwa, zmagania, które pokonałeś i góry, na które się wspiąłeś. Każdy krok, bez względu na to, jak trudny był, sprowadzał cię tutaj. Musisz wytrwać, bo zwycięstwo jest w twoim zasięgu. Z każdym dniem jesteś bliżej swojego przeznaczenia, a każde wyzwanie jest okazją do wzrostu i wzmocnienia swojej wiary. Dziś przemawiam do was, aby wzbudzić wiarę, nadzieję i ufność w świetlaną przyszłość, która jest przygotowywana specjalnie dla was. Ta przyszłość jest pełna obietnic, możliwości i błogosławieństw, których nie możesz sobie wyobrazić. Ponadto wiedzcie, że moja obecność w waszym życiu jest nieustannym źródłem odnowy. Każdy poranek, gdy wschodzi słońce, jest nowym początkiem, nową szansą na intensywne życie i szukanie szczęścia w każdej chwili. Nawet w najciemniejsze noce, kiedy samotność i wątpliwości próbują przeniknąć do twojego serca, jestem przy tobie, trzymam cię za rękę i prowadzę twoje kroki. Jestem światłem, które rozprasza wszystkie cienie i siłą, która cię podtrzymuje. Zaufaj mi, nawet jeśli droga wydaje się niepewna. Obiecuję, że nigdy cię nie opuszczę, będę z tobą na każdym kroku, zapewniając nie tylko bezpieczeństwo, ale także bezwarunkową miłość, która wykracza poza wszelkie okoliczności. We mnie znajdziesz nie tylko wiernego przyjaciela, ale kochającego Ojca, który troszczy się głęboko o każdy szczegół twojego życia. Idź więc dalej, mając pewność, że na każdym kroku jestem ci towarzyszyć. Pozwólcie, aby mój pokój wypełnił wasze serce, a moja siła popychała was do przodu. Uwierz w obietnice, które złożyłem, ponieważ pracuję dla ciebie. Każde wyzwanie jest dla ciebie szansą na rozwój, a każde zwycięstwo jest świadectwem mojej miłości i wierności.
Zatem powstańcie z ufnością, wiedząc, że jestem przy was, prowadząc was i chroniąc w każdej chwili. Żyj z pewnością, że przyszłość, którą dla ciebie przygotowałem, jest pełna nadziei i spełnionych obietnic. Jestem tutaj, zawsze i na wieki, prowadząc cię z miłością i bezpieczeństwem na każdym kroku. Niezachwiana siła i odwaga uczą cię czekać na mnie nawet wtedy, gdy twój duch jest zmęczony. Zachowaj spokój i mów prosto z serca, upewniając się, że nie ma się czego bać. Twoja ścieżka, twoje marzenia i twoje przeznaczenie są w rękach twojego kochającego Ojca. Wiatry świata mogą próbować sprawić, że zapomnisz o chwilach, w których przyszedłem ci z pomocą, ale kontroluję te wiatry i burze i nakazuję im ustać. Przyjmij moją nieskończoną miłość i pozwól, aby napełniła twoje serce i duszę pokojem i pogodą ducha. Boska siła leczy wszystkie twoje rany i bóle. Zachowaj spokój i wiedz, że spokój, którego szukasz, znajdziesz tylko u mnie. Pomogę ci znaleźć to, czego pragniesz, jeśli zwrócisz się do mnie z otwartym sercem. Mój drogi synu, zanim będziesz kontynuować, proszę cię o udostępnienie tego filmu znajomym i rodzinie oraz zasubskrybowanie kanału God My Strength. W ten sposób pozostaniesz połączony z moim kochającym głosem, otrzymując wskazówki i zachętę, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. Oddychajcie głęboko i pozwólcie, aby otoczył was słodki aromat mojego Ducha Świętego. Czas będzie leciał, gdy będziesz cieszyć się moją obecnością. Przyjmij jeszcze bardziej miłość i prezenty, które mam ci dać. Weź tę piękną miłość i nigdy jej nie wyrzucaj. Nie próbuj zdobyć miłości ludzi, którzy mówią, że cię kochają, ale w rezultacie ranią cię i rozczarowują. Nie próbuj zadowolić kogoś, kto jeszcze nie doświadczył prawdziwej miłości. Wiedz, że cię kocham i zawsze będę cię kochać. Moja obietnica jest wieczna i moje plany zawsze się spełnią. Przyjęcie mojej miłości przemienia wszystko, rozpoczynając nowe życie, pełne szczęścia i niezniszczalnej miłości, bez rozczarowań. Moja miłość jest nie tylko dobra, jest cudowna, miła, a przede wszystkim jest Twoja. Akceptować. Wybrałem umrzeć na krzyżu i zmartwychwstać trzeciego dnia, abyś i ty mógł zmartwychwstać i żyć w pełni. Chociaż możesz tego teraz nie do końca zrozumieć, wiedz, że mogę zrobić o wiele więcej, niż kiedykolwiek chciałeś lub wyobrażałeś sobie.
Dotknę twojego serca i odkryję, co kryje się w tobie, dając ci silne przekonanie, które pomoże ci podjąć zmieniające życie decyzje. Czas wykorzystać nadprzyrodzoną moc, która drzemie w twoim życiu. Nikt nie powinien lekceważyć ich wieku i przeszłości. Ci, którzy w ciebie nie wierzą, będą zdumieni owocami, które wydasz, ponieważ zobaczą, że mój duch działa w tobie. Ta piękna i święta miłość jest dostępna dla każdego. Świat oferuje miłość ograniczoną, często warunkową i zainteresowaną czymś w zamian, która kończy się kłamstwem, zdradą, bólem i samotnością. Nie chcę, żebyś tak cierpiał. Jestem tutaj, aby objęcić cię moją miłością i uleczyć twoje rany. Pozwól smutkowi odejść. Naprawdę cię kocham i chcę usłyszeć, że ty też mnie kochasz. Zbliża się twój czas i błogosławieństwa, które dla ciebie zaplanowałem, nie mogą pozostać za zamkniętymi drzwiami. Ogłoście to głośno, potwierdźcie swoje myśli i napiszcie, że wierzycie we mnie i jesteście gotowi przyjąć to przesłanie pocieszenia i zachęty z nieba. Nie poddawaj się, jeśli drzwi się zamkną. Wiedz, że wkrótce otworzy się kolejny, jeszcze piękniejszy, przynoszący coś jeszcze lepszego. Zrozumcie, że w sferach duchowych toczy się bitwa. Ta bitwa ma chronić twoje serce i umysł przed wątpliwościami i strachem. W środku tej wojny moja obecność jest twoją tarczą, a moja miłość twoją fortecą. Kiedy poczujesz się słaby i przytłoczony, pamiętaj, że moja moc doskonali się w twojej słabości. Moja siła cię podtrzyma, a mój pokój będzie twoją ucieczką. Gdy będziesz żeglować po wzburzonych wodach życia, wiedz, że jestem z tobą, kieruję każdym twoim krokiem z mądrością i miłością. Burza może szaleć nad tobą, ale moja miłość jest pewną kotwicą, niewzruszoną skałą, na której możesz polegać. Kiedy pojawia się niepewność, zwróć się do mnie. Jestem odpowiedzią na twoje pytania i rozwiązaniem twoich problemów. W chwilach samotności wiedz, że nigdy nie jesteś naprawdę sam. Jestem z tobą, teraz i zawsze. Moja obecność jest stała, a moja miłość jest wieczna. Napełnij swoje serce tą prawdą i pozwól, aby rozwiała wszystkie twoje wątpliwości i lęki. Obiecuję, że zawsze będę przy tobie, prowadząc cię i chroniąc, bez względu na to, co się stanie. Dlatego kontynuujcie swój marsz z ufnością.
Moja ręka jest na tobie i prowadzi cię na każdym kroku. Moje słowo jest twoim kompasem, a moja miłość twoim stałym przewodnikiem. Przyszłość, którą dla was przygotowałem, jest pełna nadziei, błogosławieństw i bezwarunkowej miłości. Przyjmij ten dar z otwartym sercem i wiedz, że zawsze tu jestem, z tobą, kochając cię i prowadząc z wiernością, która nigdy nie zawodzi. Służcie mi z oddaniem, bo każdy z was ma wyjątkowe dary, szczególne zdolności i palącą chęć nauki. Aby się przygotować, musisz mieć odwagę marzyć o rzeczach, które wykraczają poza to, co możesz teraz zobaczyć, wyobrazić sobie lub w co wierzysz. Życie w duchowym ubóstwie, zamęcie emocjonalnym lub długach nie jest przeznaczeniem twoim ani twojej rodziny. Przyjmij moje słowa i pozwól sobie marzyć. Wzmocnię twoją wiarę i dam ci narzędzia, których potrzebujesz, aby otrzymać nadchodzące błogosławieństwa i zarządzać nimi. Nigdy nie powinieneś czuć się bezradny, ponieważ jestem tutaj, aby wzmocnić twoją nadzieję. Pozostańcie niezmienni i odważni w swoich marzeniach, gdyż przygotowuję dla was ścieżkę dobrobytu i pokoju. Twoja rodzina będzie wzrastać w mądrości i stabilności emocjonalnej i razem doświadczycie pełni życia, które dla was zaplanowałem. Zaufaj mi, a poprowadzę cię przez każde wyzwanie, oświetlając twoją ścieżkę miłością i łaską. Mój synu, zanim opuścisz ten film, proszę cię o kliknięcie przycisku, aby stać się wartościowym członkiem naszej społeczności. Nie zapomnij polubić i udostępnić, abyś mógł pozostać w kontakcie z moim kochającym głosem, otrzymując wskazówki i zachętę, kiedy tylko tego potrzebujesz. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca tego filmu. Jego zwycięstwo zostało osiągnięte. Jeśli więc dotarłeś tak daleko, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, aby codziennie mnie słuchać i dzielić się tą wiadomością z bliskimi Ci osobami. Jeśli wierzysz, skomentuj wierzę. Amen.